Czy ty wierzysz w ogóle w miłość jeszcze?
Mm-mm.
Mm, dobra, to teraz kolejne pytanie. Czy ty wiesz, dlaczego twoje związki się rozpadają? Gdzie jest problem? Bo ty byłaś na terapii, nie, nie, wiesz, no powiedziałaś, że tak, nie? Czy wiesz, gdzie jest problem? Dlaczego ten schemat się powtarza? Gdzie popełniasz błąd?
Wiem, wiem i będę chciała to przegadać o tych moich warsztatach, no bo to jest mój błąd oczywiście. Yy, Ja, ja wybieram sobie takich, a nie innych ludzi. Ja przymykam oko na różne czerwone flagi, wręcz przymykam oko. No zaklejam sobie je oczy super glue wręcz. Ym, nie wiem, może dlatego, że jestem, kurczę, wychowana w takim... Weszłam do tego showbiznesu tak szybko, jestem taka uodporniona na te wszystkie stresy, adrenaliny i pewne rzeczy, które by totalnie uwsteczniły inne dziewczyny i sprawiłyby, że uciekły. No nie wiem, może mnie jakoś dziko, yy, dziko nakręcają. To jest jakieś pewnie toksyczne z mojej strony również, bo yy, zamiast zrobić krok wstecz, to ja sobie myślę, e, szybko się regeneruję, zapominam i jakoś tak nie robiło to na mnie do tej pory wrażenie, ale uważam, że każdy ma jakiś limit i każda psychika w pewnym momencie już, że tak powiem, klęka i przede wszystkim układ nerwowy każdy ma taki sam i faktycznie parę razy można było mówić, eh, aż w końcu, ym, no, no niestety, no. Trzeba e, to przepracować i zrozumieć, że już e, no, trzeba wyciągnąć jakieś e, wnioski. Ale na przykład naucz- wiele wcześniejszych sytuacji nauczyło mnie, żeby właśnie nie mówić o swoim życiu prywatnym. I wydaje mi się, że zrobiłam ogromny progres, bo po pierwsze trzymałam cały swój związek w tajemnicy i tak naprawdę nawet cały rozpad tego związku w tajemnicy, całą swoją y, depresję w tajemnicy. Dopiero tak naprawdę wszystko się wylało w momencie biznesowego takiego, yy, wiesz, wywrotu w moim życiu. W momencie, kiedy pierwszy raz od dwudziestu lat, odkąd jestem w showbiznesie, spotkała mnie taka sytuacja, która bez względu na to, czy to byłby mój mąż, były, obecny, przyszły, czy po prostu partner biznesowy, czy pracownik, ja bym tak samo to upubliczniła i tak samo bym zareagowała, bo uważam, że takie zachowanie jest naganne, jest nieprofesjonalne, jest nieuczciwe i no nie można się tak zachowywać. Ale, ale spoko, no wiesz, no w sensie spoko, że mm, myślę sobie, że mogę sobie przybić piątkę, no bo rozstanie jakby było w moim sercu. Rozwód, pozew rozwodowy był w moim sercu. No a teraz czuję wielką ulgę. Czuję wielką ulgę, że mogłam to po prostu wyrzucić z siebie.
Przechodzimy do kolejnego pytania. Nie wiem, jakie...
Ja pierdolę, że ty wytrzymałaś ten monolog.
<laughs> Wytrzymałem, uśmiechałem się, było fajnie. Przechodzimy do kolejnego pytania.
Ale tu nie ma się czego śmiać, kochany.
Ale nie, ja się uśmiechałem do kamery, no bo trzeba, nie?
A.
Jak ktoś ładnie mówi, to trzeba się e, uśmiechać.